Czy to tylko się przyśniło, że przy oknie mam pianino, fotel w róże haftowany, wszędzie pachnie goździkami? Odzyskana secesyjka, nakręcana melodyjka, lalki, plusze, kałamarze, zapisane kalendarze, na obrazkach ty i ja, w pamiętniku serca dwa. Czy to tylko się przyśniło nad pianinem malowidło, na paterach czekoladki, przy kominku siedzą dziadki? Odzyskana secesyjka, nakręcana melodyjka, lalki, plusze, kałamarze, zapisane kalendarze, na obrazkach ty i ja, co los zabrał, niech nam da. Czy to tylko się przyśniło, że zagrało mi pianino, zapachniało goździkami, fotel zakwitł znów różami? Tak się cieszę. W końcu mam odzyskany retrospam.